Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie i jak widzicie zmierzam do Pepco. Tak więc dzisiaj zapraszam Was na przegląd Pepco. Mamy tutaj wspaniałą kolekcję. Ostatnio pokazywałam Wam tą misę, ale ta paterka to hit tej kolekcji. Ona jest przepiękna, taka szklana. I pokażę Wam ją jeszcze raz, bo tutaj osoby pytały. Nie wiem, czy odnalazły mój wcześniejszy filmik, tak więc ta paterka kosztuje 40 zł. Ma lustrzaną tutaj, taki lustrzany wkład i złote obramowanie. Jedna z ładniejszych paterek, które ostatnio pokazały się w Pepco. Ostatnio również pokazywałam Wam tą misę, ona jest dosyć ciężka. Jest tutaj taka mieszanka kolorów granat ze złotem. Również kosztuje 40 zł i też jest bardzo ładna. Przechodzimy na dekoracje jesienne, ponieważ dużo już pokazało się nowości i mamy taką między innymi dynię, która jest podświetlana. Bardzo ładne ma tutaj połączenie takiej czerni z pomarańczą. Kosztuje 35 zł. A tu już zachwycałyście się tymi dyniami, one są bardzo ładne. Te mniejsze kosztują 12 zł, występują jeszcze w kolorze pomarańczowym, a większe 20. I tutaj w tym Pepco akurat pooklejali ogonki, tak więc ceny już znamy. Jest jeszcze taka LEDowa dynia, ona już w zeszłym roku też występowała w Pepco, kosztuje 35 zł i tak się prezentuje. Bardzo ładne suszki pokazały się w takim bukieciku i za ten bukiecik zapłacicie 25 zł, ale zobaczcie, jakie one są przepiękne, jak wstawicie je do przezroczystego wazoniku i podświetlicie takimi lampeczkami, które kosztują 6 zł zaledwie, to jest taki efekt. Ja przymierzam się do zrobienia czegoś takiego, to może właśnie skuszę się i Wam pokażę. Nowe rameczki w takim białym drewnie i teraz mamy lampkę srebrną. Była ostatnio pokazana złota, teraz jest srebrna. Widzę nowy sztuczny kwiatek za 40 zł i tu też suszki mają kolor takiej bardziej bieli z delikatnym, jasnym beżem. Te paterki już też jakiś czas temu królowały w Pepco, ale zobaczcie, jakie fajne, duże rameczki znalazłam w takiej ramce złotej, 30 na 40 cm. Kosztują 12 zł, więc jak na taką dużą ramkę, gdzie możecie wsadzić jakiś obraz czy duże zdjęcie, to jest świetna cena. I macie tutaj rameczki złote, białe i srebrne.
Nowe talerzyki, widzę, pokazały się w tej kolekcji teraz nowej. I tu macie taki deserowy za 7 zł i większy za dyszkę. Bardzo ładne śniegowce pokazały się, widzę, w ofercie za 40 zł i są one w rozmiarze od 35 do 41. Na dziale dziecięcym znalazłam beżowy, który za chwilkę Wam pokażę, ale zobaczcie, jak mi szczęka opadła, jak zobaczyłam te futerko. No po prostu przepiękne, bardzo ładny taki brązowy kolor. 100 zł kosztuje i występuje aż do 40, nawet chyba czwartego rozmiaru widziałam, jak się nie mylę. I powiem Wam naprawdę, boczne kieszonki ma, piękny jest, jest taki właśnie dłuższy, będzie na pewno cieplutko w nim w zimne dni. I ma takie właśnie trzy zaczaski, bardzo przyjemny w dotyku. Dostępny kolor jest również czarny, tylko tutaj mamy zameczek złoty, kosztuje 90 zł i tu jest te futerko z kapturem. A teraz zobaczcie, co pokazało się w kolekcji. Te paterki już Wam pokazywałam na tych nóżkach za 35 zł, ale obok pokazały się kubeczki, na które polowałam. Jeszcze poluję na takie słoiczki, które mają kapelusik i dynkę. Jeszcze ich nie ma, tak więc kolekcja wskakuje dopiero od 5 października, więc te kubeczki pokazuję w formie zdjęcia, bo nie wiem, dlaczego mi się usunęło nagranie. Na końcu filmiku pokażę Wam właśnie, bo kupiłam sobie ten kubeczek. Zobaczcie, jakie fajne świece dynie. One były w zeszłym roku i tutaj macie większą za 20 zł. I tu jest jeszcze taka mniejsza, która kosztuje 12 zł. I bardzo podoba mi się w nich to, że ma takie właśnie szkło matowe i ten zapach jest po prostu obłędny. W gazetce również znajduje się ta dynia, która była w zeszłym roku, w tym samym okresie. Ona ma bardzo ładną tą przykrywkę złotą, pachnie czekoladą i kosztuje 30 zł, ale ta czekolada to jest po prostu coś pięknego. Jeżeli lubicie czekoladę, to ten zapach na pewno Wam się spodoba.
I dostępne widzę w Pepco pokazały się w beżowym i czarnym kolorze takie osłony na ubrania. 60 wymiar na 92, kosztują 10 zł. Ten kolor czarny 6 zł. Świetnie sprawdzają się na przykład do przechowywania kurtek zimowych. I pokazał się nowy z kolekcji kubeczek. On ma takie fajne ważki. Jest na razie w kolorze zielonym. Jestem pewna, że będzie jeszcze bordowy. 15 zł. Bardzo ładny kubek. Zawsze szukam nowości po całym sklepie i znalazłam dwa nowe zapachy. Mamy tutaj takie dwa pastelowe kolory, zielony i różowy. Kosztują 25 zł i obydwa pięknie pachną, tak więc mi byłoby zdecydować się ciężko, który wybrać. Polecam obydwa. Pochodziłam dalej i znalazłam rękawiczki, które już wcześniej przewinęły mi się przez oczy, ale bardzo ładny jest ten baranek. Do tego jest torebka i kapelusik. Można sobie fajnie skompletować. I tutaj mamy całe plus taka sweterkowa część. Postanowiłam pokazać Wam, jak to wygląda na ręce. 17 zł kosztują właśnie tamte. Te prezentują się w ten sposób. Bardzo są mięciutkie i powiem Wam, że naprawdę grubo zastanawiam się, czy sobie ich nie kupić, bo wtedy mogę swobodnie na telefonie sobie klikać, a tak zawsze muszę ściągać całe rękawiczki. Przyjemne, te czarne też są bardzo fajne. Tutaj w sumie mamy dwa w jednym i też są w kolorze beżowym, tylko są o 2 zł droższe. Nie, o 5 zł, przepraszam, 5 zł droższe. Możecie napisać mi w komentarzach, jak Wam się podobają te rękawiczki. A tutaj taka fajna kurteczka na dziale dla dziewczynek kosztuje 50 zł. Jest w rozmiarach od 134 do 170, ale wyciągłam Wam 170. Ona jest tak duża, że spokojnie pasuje na damską M-kę. Kolejno tutaj jest fajna taka kamizelka, również z tego samego materiału, tylko z kapturkiem i kosztuje 40 zł, występuje tylko w kolorze beżowym. Śliczne śniegowce w kolorze różowym za 30 zł dla dziewczynek są teraz w sprzedaży i te traperki, one są po prostu piękne, beżowy kolor, wstawka tutaj przy sznurówkach pomarańczy, w środku jest przemiłe futerko, kosztują 40 zł i one są w rozmiarach od 22 do 31. Co tu jeszcze znalazłam? Znalazłam portfele, cała ściana portfeli i tutaj ten jeden jest za 20 zł i tutaj za 17 zł są jeszcze takie właśnie skóropodobne W trzech kolorach: czerwonym, czarnym i beżowym. Na dziale dla chłopców znalazłam takie fajne bokserki. Są z tego właśnie piżamki i możecie dokupić bokserki. One mają bawełnę, tutaj widzę, i kosztują 15 zł za dwie sztuki. Kolejne takie fajne z piłką, też 15 zł. I to by było na tyle, kochani, dzisiaj. Zapraszam Was na ten przegląd Action. Tam były przepiękne Mikołaje, które tańczyły, czapka tańcząca, świetne, duże gnomy 90 cm. Bardzo fajne rzeczy w Pepco, tak więc zapraszam Was na wcześniejsze przeglądy. Dziękuję Wam ślicznie za oglądanie. Zachęcam również do subskrypcji kanału, bo to dzięki temu kanał może się rozwijać lepiej. No i te filmiki mogą lecieć gdzieś dalej. Za wszystkie subskrypcje, komentarze i łapeczki bardzo serdecznie Wam dziękuję. Ja przepraszam za dzisiejszy ton, ale taka jestem troszkę podłamana tą oglądalnością. Nie wiem, dlaczego te filmiki tak spadły. Wydaje mi się, że chyba mnie nikt nie lubi słuchać. Choć dostaję od Was tak piękne komentarze i wtedy taka jestem podbudowana, to jak patrzę na to, że kiedyś było 10 tysięcy mniej więcej oglądalności, to teraz jest 1002 i takie piękne rzeczy z Action i tylko 3000, to naprawdę jest mi bardzo smutno i taki dzisiaj mam właśnie też nastrój. Ale jutro będzie nowy dzień, w głowie mam też trochę zmian, może to akurat coś poprawi. Zobaczymy. Ja Wam życzę miłego dnia, dziękuję Wam, pa. A jeszcze obiecałam Wam, że pokażę, jak te kubeczki wyglądają. Nie wiem, dlaczego mi się usunęło nagranie. Bardzo ładne są te kubki i powiem Wam, że do tej paterki, która jest właśnie na trzech nóżkach, pięknie to będzie wyglądało. I ja mam w zeszłym roku kupioną tą taką z fioletową przykrywką paterkę, ale ten kubek bardzo mi się podobał i dokupiłam jeszcze sobie taką małą dynię w tym szkle, ponieważ jak się wypali, to umyję sobie ją i będę miała właśnie na cukiernicę w tym okresie właśnie jesiennym, bo jest przepiękna, ale zapach jest też piękny, tak więc polecam Wam z całego serduszka. Dziękuję Wam ślicznie jeszcze raz, miłego dnia, dzięki, pa.